Witam Was, moi drodzy. Tak jest, dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj chciałem Wam przekazać informację taką ważną, ponieważ już bardzo, bardzo długo czekaliście na ten model ozonatora. Ponieważ ten model był praktycznie ponad pół roku teraz nieosiągalny. To jest ten model, który ma tutaj też funkcję jonizatora powietrza, czyli nie on tylko nie wyłącznie ozonuje, ale również jonizuje nam powietrze. Więc chciałem Wam przekazać, że ten model znowu jest dostępny i teraz on chwilowo po prostu będzie, na jak długo nie wiadomo, ponieważ no jest jego nowa dostawa i tutaj po prostu chciałem Wam to przekazać, że teraz jest możliwy zakup tego ozonatora, ponieważ znów jest. Jest on bardzo fajny, ponieważ właśnie zawiera tą dodatkową funkcję jonizatora powietrza. Jonizator powietrza. Ktoś powie, co to takiego. Jonizator powietrza, moi drodzy, daje nam tutaj jony, które nam są potrzebne, ponieważ my mamy za dużo tych takich złych jonów, które są wydzielane ze wszystkich urządzeń elektrycznych, z jakichś rzeczy różnych, z jakichś mebli, tego typu rzeczy. To wszystko po prostu generuje takie negatywne jony. Tłumaczę bardzo prosto, nie wchodząc w pojęcia. A ten znowu tworzy nam te pozytywne jony, które nam są potrzebne dla naszego organizmu, żeby on po prostu mógł dobrze funkcjonować. To jest tak bardzo w dużym skrócie powiedziane, więc tutaj ten ozonator ma taką funkcję, więc jest to po prostu dwa w jednym, ponieważ jonizator powietrza można też kupić oczywiście osobno, ale tutaj mamy to akurat dwa w jednym, więc skoro potrzebujemy na przykład ozonator, to mamy tutaj od razu też jonizator powietrza. Jeżeli znowu potrzebujemy jonizator powietrza, to można wziąć od razu coś takiego i mamy jeszcze ozonator tutaj w tym wbudowany od razu. Ozonator można stosować na wiele sposobów, ponieważ ozonator naprawdę w dzisiejszym świecie jest bardzo, bardzo potrzebny. Przedstawię Wam kilka z tych sposobów, jak można go tutaj teraz używać. Teraz, jak wykorzystać taki ozonator dla swoich potrzeb codziennych? Moi drodzy, takich sposobów, jak można wykorzystać taki ozonator, jest naprawdę bardzo dużo. Zacznijmy może sobie od jednego prostego sposobu. To jest na przykład samochód. Jeżeli mamy samochód, bardzo często mamy klimatyzację w środku. Jak wiemy, przy napełnianiu klimatyzacji, przy jakimś serwisie, zawsze takie ozonowanie kosztuje tak gdzieś koło 50 zł, czasami więcej, to zależy też od firmy, więc bardzo szybko nam się taki ozonator zwraca, więc po prostu możemy sobie wyozonować tutaj sami nasz samochód.
Także moi drodzy, działa to bardzo prosto. Po prostu wystarczy sobie położyć tutaj ozonator. Tutaj nawet nie trzeba wężyków. Tym wyjściem, żeby było gdzieś tak wolne, można i też na drugą stronę dać. Ale na razie zaprezentuję Wam, jak to w ogóle włączyć, bo to jest naprawdę dziecinnie proste. Wystarczy tylko naciskać tutaj. I tutaj sobie czas ustawiamy 5, 10, 15, 20, 30 minut, 40 minut, ile chcemy. Do samochodu spokojnie 20 minut wystarczy. Także włączamy, już tutaj czuć ozon. Oczywiście warto by załączyć też i silnik, włączyć klimę, zamknąć drzwi. Tylko pomyślcie o zapasowym kluczyku, ewentualnie uchylcie szybę, żeby wam się czasem samochód nie zamknął, bo niektóre się potrafią zamykać, żeby później nie był wałek, że macie tylko jeden kluczyk i wam się samochód zamknął, więc ja mam tylko jeden kluczyk, więc ja zawsze uchylam sobie leciutko szybę, tak żeby mógł dostać później do klamki. Nie jest to optymalne, bo powinno być zamknięte, ale to jest bezpieczniejsze i to i tak dużo nie robi różnicy. Ta lekko uchylona szyba przeważnie od strony pasażera, jak mam na siedzeniu kierowcy ozonator. Także zamykamy i niech się ozonuje. Tyle. Dobra, minęło nam te 20 minut. O, właśnie widzę, właśnie się wyłączył, czyli centralnie zdążyłem i sam się wyłączył i tyle. Co to nam daje? To nam daje przede wszystkim to, że likwiduje nam to wszystkie grzyby, które bardzo fajnie się rozwijają w samochodzie, jeżeli jest klimatyzacja, i wdychając takie grzyby, szczególnie po zimie, jak zapalamy samochód pierwszy raz, używamy tego, wiele ludzi skarży się później na ból głowy, zapchany nos, katar, no i mówi się, często zrzuca się właśnie winę na to, a bo mnie przewiało od klimatyzacji, bo nie nauczony, bo włączyłem. Nie, guzik, prawda, to są grzyby, które macie w klimie, które po prostu wam wyszły z tym i żeście je po prostu powdychali wszystkie. Jakieś zapachy inne nieprzyjemne w samochodzie likwiduje. Czy jak mieliście, nie wiem, samochód od kogoś, kto tutaj kopcił w środku, to też bardzo fajnie to niweluje te zapachy i tak dalej, i tak dalej. Jakieś wilgoć, zapach psa, byle co, takie tego typu rzeczy. Bardzo fajnie to tutaj wszystko można sobie zlikwidować właśnie wyozonowaniem samochodu. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak możemy ozonować na przykład pościel, ręczniki i tego typu rzeczy. Tutaj mamy na przykład ręcznik, tu jest worek, który jest do tego dołączony, ale to możecie używać każdego worka później, jakby ten się zepsuł, także to bez problemu. Można wziąć każdy worek, jaki macie, wrzucacie to do worka, bierzecie sobie końcówkę z tego, wrzucacie to tutaj też do środka, zamykacie to tutaj najlepiej tak, to przymknąć, tylko nie żeby wężyk zagiąć czy coś, to tak to zostawiacie Można oczywiście jeszcze powietrze z tego wygonić, żeby tutaj nie było powietrza. O, coś takiego. I teraz po prostu włączamy sobie ozonator tutaj. Na 15 czy 20 minut go sobie zostawiamy włączony i on nam to tutaj po prostu zozonuje i już wtedy pościel, czy ręcznik, czy cokolwiek tutaj, czy buty, które byśmy mogli włożyć do środka, nie będą po prostu miały już przykrego zapachu. Przy okazji zostaną zdezynfekowane, ponieważ ozon, jak wiemy, jest również bakteriobójczy i tak dalej, grzybobójczy i też jeszcze wiele innych różnych patogenów, które niszczy, także to tutaj bez problemu wszystko można zostawić tak jak jest, można sobie iść. On się, ponieważ tutaj też po 20 minutach już wyłączy sam. Ponieważ tutaj ustawiłem mu 20 minut, to się tutaj tym plusem robi czy minusem. Można sobie ustawiać i tyle. I to można zostawić i niech to sobie tutaj samo już się dalej ozonuje. Także jest to wszystko bardzo proste do wykonania. I po 20 minutach później można sobie to wyciągnąć. Chociaż ja bym go jeszcze zostawił. Jak te 20 minut minie, to jeszcze pół godziny niech sobie leży, żeby się ozon ładnie rozłożył i później można sobie to wyciągnąć stamtąd. Także tak to prosto działa. Oczywiście kolejną rzeczą, do którego najczęściej właśnie jest używany ozonator, to jest właśnie ozonowanie żywności, które pomaga przede wszystkim usuwać nam tutaj wszelkiego rodzaju chemikalia, które były stosowane głównie na to, na warzywa, owoce, żeby one mogły dłużej leżeć. Wiecie, kupujemy coś w sklepie, to nie jest tak, że to było przed chwilką zerwane z pola, przywiezione i już tam u nas jest. Szczególnie owoce tropikalne, tego typu rzeczy. Tam wszystko jest zabezpieczone chemią, żeby to mogło miesiąc, dwa, trzy poleżeć. Również jabłka, wiecie, ten wosk taki, których na nich jest. Czasami kupujemy jabłka w sklepie, które mają nawet rok, dwa czasu, gdzie gdzieś przeleżały w jakiejś chłodni. No i później oczywiście ich cena też idzie do góry, bo im dłużej taki owoc leżakuje w środku, tym wyższa jego cena oczywiście, ponieważ to są koszty energii, żeby te chłodnie wszystkie utrzymać i tak dalej. Również i za tą chemię, która na tych owocach i warzywach jest, musimy zapłacić, niestety. Ja mam tutaj teraz też akurat ze sklepu, bo jeszcze mi zostało, jak wrzuciliśmy, trochę buraków, trochę marchwi, które kupiłem gdzieś tam jeszcze też na Węgrzech. Nie jestem ich pewny, ponieważ nie są to z moich źródeł, a też sobie tam sok od czasu do czasu robiłem, więc co? Zozonuję je sobie tutaj teraz też, żeby po prostu z zewnątrz usunąć całą chemię, jakakolwiek by w środku na nich była i się po prostu tego pozbyć, bo po co mi to jeść, po co mi to pić, to mi do szczęścia nie jest potrzebne. I do tego właśnie najlepiej działa ozonator.
Tak więc tutaj mam właśnie te buraczki, marchewkę też sobie potrzebuję teraz zrobić na sok. Oczywiście trochę ziół jadalnych dorzucę, ale te mi akurat nie trzeba ozonować, bo te są z mojego ogrodu, więc na nic mi potrzeba, żeby je ozonować. Wkładamy sobie tutaj to do środka. Tylko ja to tutaj mam troszeczkę ciasno, bo tutaj taki mały pojemniczek wziąłem. Wkładamy to na sam dół. Mamy włożone. Wziąłem mały, bo tylko tyle mi trzeba. I włączamy ozonator. Tutaj akurat 15 minut absolutnie wystarczy ozonowania. I jak widzimy, już nam się tutaj ozonuje i wszystko nam się usuwa. Tego oczywiście tylko trzeba troszeczkę jeszcze będzie zanurzyć, żeby on cały był w tej wodzie zanurzony. I tyle. Za 15 minut mogę tutaj sobie wrócić i mogę sobie robić soczek. Także wszystko bardzo proste. No i 15 minut minęło, już się cieszę. On się już wyłączył, on jeszcze teraz ostatnie resztki tutaj wypompowuje ozonu, które zostały w układzie, czyli jak już jest na zero, to on jeszcze sobie gdzieś tak z minutkę chodzi. Trochę ciężko tu widać, bo słońce świeci, ale tu widzicie, że jest zero i on dalej jeszcze pompuje. Także on wypompowuje ostatnie resztki, zaraz się wyłączy, także to nie musicie się martwić, nic, wszystko jest normalne. O, cyk, pip, off, wyłączył się. Tyle. Także mamy zozonowane, można wodę wylać i można robić soczek już teraz bez chemikali, które były na zewnątrz tutaj na tych owocach, bo zostały one skutecznie usunięte przez ozon, ponieważ to są substancje oleiste, które ozon jak najbardziej tutaj po prostu z nich usuwa. Oczywiście tych sposobów używania ozonatora jest dużo, dużo więcej. Mianowicie, oprócz tego możemy sobie ozonować domy, mieszkania. To jest bardzo dobra opcja, jeżeli mamy na przykład, tak jak my, dom drewniany. Jeżeli gdzieś się jakaś wilgoć zaczyna zbierać, to wtedy bardzo fajnie na przykład jest sobie taki dom ozonować. To samo tyczy się mieszkań. Jeżeli gdzieś Wam wychodzi jakaś malutka plamka pleśni, tego typu rzeczy, na przykład w łazienkach bardzo często to występuje, gdzieś przy oknach i tak dalej, gdzie się zbiera jakaś tam woda na przykład na oknach i tam się gdzieś zaczyna pleśń rozwijać. Moi drodzy, pleśń jest bardzo, bardzo niekorzystna dla naszego zdrowia i pomimo, że my jej nie widzimy, bo my ją możemy zamalować, ona tam dalej pod spodem jest. Wtedy właśnie ozonator robi bardzo dobrą robotę, ponieważ pomoże tutaj likwidować taką pleśń. Jak to wtedy użyć? Najlepiej włączyć go tutaj na czas maksymalny, tutaj w tym wypadku bym go włączył. Wychodzimy po prostu z tego mieszkania. Oczywiście trzeba zabrać wszystkie zwierzęta ze sobą, jeżeli jakieś posiadamy ze sobą, żeby po prostu tam nie zostały. Z roślinami różnie bywa. Ja niekiedy zostawiałem niektóre rośliny, ponieważ mieliśmy ich bardzo dużo w domu i po prostu zostawiałem, nic im się nie działo.
Ale to już decyzja należy do Was, czy chcecie je gdzieś wynieść, czy nie. I po prostu włączałem, wychodziłem i wracaliśmy, jak na przykład miałem go włączony na 40 czy godzinę czasu, to wracaliśmy później jeszcze te 40 minut, czekałem, on się sam wyłącza oczywiście i później za pół godziny gdzieś tak byliśmy w domu, czasami nawet i później. I tak to mniej więcej wyglądało i mieliśmy już to powietrze fajnie w domu całe wyozonowane, już był takie rześkie powietrze było, jak się często burze były na przykład i po burzy w lato wychodziłeś i tak poczułeś takie rześkie powietrze. To był właśnie typowy ozon, który był w powietrzu, bo jak na przykład jest burza, to właśnie jak idzie błyskawica w dół, to ona też wytwarza ozon. Więc to było właśnie to takie czyste, rześkie powietrze, które tutaj mamy. Dołączone tutaj również do ozonatora jest taki specjalny woreczek. Mam go tutaj obok, ale już teraz nie będę wstawać i przeciągać filmu. Tam jest ten woreczek i służy do ozonowania na przykład ręczników, pościeli, którą do tego możemy sobie wkładać, dywany jakieś, buty możemy sobie zozonować, jak na przykład zaczynają nam brzydko pachnąć buty. Przeróżne rzeczy tutaj można ozonować. Możliwości jest multum. Można również całą szafę sobie wyozonować, czyli po prostu wkładamy sobie tutaj ten wężyk do szafy, na przykład tutaj do tej, o, wkładamy tak, domykamy, włączamy, tyle. I po prostu nam się tutaj wtedy szafa zozonuje. Również wtedy wyciągnie te wszystkie zapachy. Tak samo można ozonować sobie lodówkę. W niej też się czasem lubią rozwijać przeróżne pleśni, których my nawet nie widzimy. Ale gdzieś tam z tyłu, na ściankach, w rowkach potrafią być, więc wtedy bardzo fajnie jest ozonować sobie lodówkę. I tu można to na przykład zauważyć, co myśmy zauważyli, jak w lodówce są gdzieś jakieś takie ogniska pleśni, które nie są widoczne, to dużo szybciej zaczną Wam się rzeczy psuć, które po prostu tam macie w lodówce. I pomimo tego, że nawet możecie nie widzieć tego, że one się psują, ale będziecie mieli już zarodniki pleśni w tym jedzeniu. I to jest znowu bardzo, bardzo niekorzystne dla naszego organizmu, żeby teraz coś takiego zjadać, gdzie mamy zarodniki pleśni. Więc na to też uczulam. Bardzo dobrze jest wtedy po prostu lodówkę ozonować. Uwaga, z lodówki najlepiej wszystko wyciągnąć, co tam w środku jest, ponieważ ozon też wchodzi w reakcję z tłuszczami, ja to zauważyłem. Na przykład olej kokosowy, który był gdzieś otwarty i zozonowałem, no to smakował już później ozonem i mi to już nie smakowało po prostu.
Oleje również można jak najbardziej sobie ozonować, jednak wtedy tych olei się nie je, tylko się ich używa do pielęgnacji, czyli na przykład mamy jakieś problemy skórne, tego typu rzeczy, to można sobie taki olej zozonować i później sobie po prostu skórę tym smarować w takich właśnie problematycznych miejscach. Również przy jakichś ranach niegojących się, tego typu rzeczach używa się również coś takiego właśnie jak ten worek, który jest dołączony. Załóżmy, żeby było to na nodze, wkładamy nogę do worka, tutaj sobie przymykamy, wpuszczamy wężyk, żeby to nie było i włączamy i trzymamy. I po prostu tak można sobie również pomagać w tym, żeby przyspieszyć takie gojenie ran. Bo również można robić kąpiele, czyli po prostu wodę, którą mamy, będziemy ją sobie ozonować i tutaj właśnie usuwamy cały chlor, te wszystkie takie niefajne rzeczy, które w wodzie są. Później, jak ozonator skończy, to można dopiero wejść do tej wody i można się wykąpać. Nie wchodzimy do wody, kiedy ozonator pracuje, ponieważ tego się nie powinno wdychać. To jest taka moja rada tutaj i której się powinno przestrzegać. Także nie wdychamy tego powietrza, kiedy to urządzenie pracuje. Na przykład ozonuję coś w kuchni, to włączam i albo chylę sobie okno, żeby to wszystko tam na dwór uciekało i nie jestem w tym pomieszczeniu, albo po prostu przymknę drzwi, żeby mi to do pokoju nie leciało i później idę dopiero jak się skończy praca ozonatora, po jakichś 20 minutach najlepiej, najlepiej 30, jeszcze lepiej by było. I wtedy dopiero idę i sobie to mogę wyciągnąć, także nie wdychajcie po prostu tego, bo to nie jest optymalne, żeby to wdychać cały czas. Także zastosowań naprawdę jest multum, jeżeli chodzi o ozonator. Do zakupu tego modelu jest dołączana taka karteczka jeszcze w środku niebieska, ona jest przypięta tam do instrukcji. Tam macie wszystkie czasy, co ile czasu się powinno ozonować i też właśnie macie napisane, co możecie ozonować i tak dalej, i tak dalej. Także jest to wszystko bardzo proste, bardzo szybko można to zrozumieć i naprawdę, tak jak Wam mówię, jest to dzisiaj bardzo, bardzo przydatne. Także, moi drodzy, jak Was interesuje, potrzebujecie nowy ozonator, czy szukacie jonizatora powietrza, to w opisie tego filmu macie link do tego urządzenia, macie tam też kod zniżkowy, ponieważ to jest ta firma, z którą my współpracujemy już od dłuższego czasu, więc po prostu macie jeszcze tam rabat za to, że jesteście naszymi widzami, czyli będziecie mogli go kupić troszeczkę taniej niż normalnie. Także numer telefonu też jest w opisie, tutaj po prawej stronie taki dziubeczek sobie klikniecie, to Wam się opis rozwinie. Także ja Wam życzę miłego dzionka, tyle na dziś, trzymajcie się, hej!